Wystawa Jezuici w Pułtusku i ich dziedzictwo została zorganizowana przez burmistrza miasta Pułtusk, Muzeum Regionalne w Pułtusku oraz Archiwum Państwowe w Warszawie, oddział w Pułtusku.
Ile czasu trwało przygotowanie tej ekspozycji?
Ekspozycję przygotowywaliśmy od lipca tego roku. No i to można powiedzieć, że no już tak na, na wysokich obrotach od samego początku, bo rzeczywiście było dużo pracy, no ale efekty chyba są zadowalające.
Proszę powiedzieć coś o tej wystawie.
Wystawa jest, ma, ma charakter popularno-naukowy, jest skierowana do wszystkich, którzy chcieliby zapoznać się z zagadnieniem pobytu jezuitów w Pułtusku i ich roli, jak, jaką odegrali w dziejach tego miasta, a była ona ogromna, bo dzięki kolegium jezuickiemu Pułtusk podniósł swój prestiż jako miasto Rzeczpospolitej. Szkoła była bardzo znana, bardzo ceniona. Tutaj uczyli się bardzo sławni później ludzie, jak na przykład wielki kanclerz koronny Jerzy Ossoliński, czy bratanek króla Stefana Batorego, Andrzej Batory. Również kończył tą szkołę Maciej Kazimierz Sarbiewski, wybitny poeta, laureat takiej nagrody, można powiedzieć, że takiego ówczesnego Nobla, dostał laur poetycki od papieża Urbana siódmego. No a wykładowcy, no to już jest sama elita, bo mamy tutaj Piotra Skargę, Jakuba Wujka. To, to są naprawdę wybitne, wybitne postacie, które zaważyły na historii całej naszej ojczyzny. Także na pewno warto przyjść i no, zapoznać się z tym tematem, dowiedzieć się więcej na temat jezuitów, obejrzeć też zabytki, które się tam znajdują. Jest to wystawa częściowo planszowa, część, częściowo też prezentujemy zabytki związane z jezuitami, które zostały odnalezione podczas badań archeologicznych prowadzonych przez doktora Włodzimierza Pele. Mamy też kilka artefaktów odnalezionych w kościele Świętego Piotra i Pawła. Są to relikwiarze oryginalne, drewniane, zachowane, stary krucyfiks. Są też publikacje, które świadczą o tym, że temat jezuitów cały czas jest żywy i cały czas jest zainteresowanie nim, więc publikacje powstają również w Pułtusku. To jest, to jest ważne bardzo, że, że nasze miasto pamięta o dziedzictwie jezuitów.
No i z tych publikacji też ludzie mogą się po prostu bardzo cennych rzeczy dowiedzieć.
Do kiedy będzie czynna wystawa?
Wystawę otworzyliśmy szesnastego września. Będzie ona czynna do dwudziestego trzeciego października w kościele, w kościele pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Serdecznie zapraszamy do zwiedzania.
Wiedzę, którą zechciał się z nami podzielić i choć jest człowiekiem bardzo zapracowanym, zawsze można na niego liczyć. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, dodam jeszcze, że wystawa, którą dzisiaj otwieramy, będzie czynna do dwudziestego trzeciego października.